Moi drodzy, co to była za sesja? Właśnie wracam. Ach, robiłyśmy plasterki implantów. Wprowadzałyśmy się w stan relaksu. Relaksu, taki jak w medytacji. Myślę, że zadowolona jest klientka. A później e, robiłyśmy taki proces na przyciąganie obfitości, pieniędzy do swojej przestrzeni, Krezusa i Midasa. Ale się działo, ręce to mi po prostu płonęły. Nie mogłam oderwać z jej ciała. Więc nie wiem, co my przyciągniemy. Co my przyciągniemy tym razem. Bo ostatnio, słuchajcie, jak robiłyśmy ten proces, to przyciągłam do siebie pieniądze klientów, że mogłam pojechać do Poznania na trzydniową klasę na ciało. Jak fajnie, a teraz się wybieram na